Witajcie moi kochani. Przychodzę do Was jeszcze z takim mega szybkim podsumowaniem odnośnie tego nowego festiwalu Święta Tęczowego i to są w ogóle chyba dwa święta skumulowane w jedno w tym roku przez S S O. Więc ogólnie tak, żeby było w takim mega telegraficznym skrócie dla tych mniej cierpliwych, tutaj jest link do odcinka pełnego z dialogami. Jak przyjedziecie na plażę Fortu Pinta, jest Bukmanka, to tutaj będzie stał James. I po prostu Jamesa musicie przeklikać, on Wam opowie o wszystkim, co się tutaj dzieje na tym, na tym festiwalu. I teraz tak, można tutaj kupić konie magiczne z zeszłego roku i z lat poprzednich, plus dodatkowo do tego zwierzęta. Tutaj stoi dziewczyna, która ma wszystkie informacje. Tu stoi Vivian, Winnie, Boże, przepraszam Was bardzo, Winnie, od której pobieramy codziennie zadanie i jak wykonamy jakieś mistrzostwa, jakieś C S-ki, to dostajemy dwa żetony, pięćset szylingów i dwieście pięćdziesiąt P D do konia. I widzę, że tu jeszcze jakaś reputacja nam wskakuje, więc codziennie od niej sobie trzeba pobrać zadanie. Następnie, jak sobie pojedziemy troszkę dalej, to mamy oczywiście sklepy. Jest sklep za żetony, za żetony letnie, które będziemy zbierać właśnie podczas wszystkich, podczas wszystkich aktywności. Naprawdę są bardzo ładne rzeczy, Król, króluje róż zdecydowanie. Następnie przy plaży stoi tutaj Ben w tym miejscu. Z nim musicie porozmawiać i on Was zaprowadzi na pomost, gdzie jest rekin i z rekinem robimy zadania. Następnie mamy sezonowe letnie stroje. To są stroje z zeszłego roku. Z zeszłego roku z święta tęczowego, które było bez żadnych dodatkowych atrakcji. Nie wiem, czy już graliście, czy jeszcze. Tutaj są żetonki, można tutaj kupić standardowe rzeczy, zwierzaka, takiego można tu kupić kota brytyjskiego. E, bardzo ładny jest taki szary kotek, tu można go kupić za dwieście dziewięć starcoinsów. Jest outlet z poprzednich lat również. E, I jest jeszcze tutaj jeden sklep, tu są tylko same akcesoria, same okulary. Jedne okulary możecie odebrać za jedne okulary możecie odebrać za żetony. Ja już to zrobiłam, więc nie mam dostępnej tej funkcji. Następnie tutaj jest pani, która opowiada Wam o tym, że możecie puszczać lampiony. Tu jest Isobel, która ma wyścig Aiden i trzeba go zrobić, żeby uzupełnić tablicę. Tutaj kawałek dalej Macie yy, festiwalowy wędkarz i słuchajcie, tutaj trzeba łowić ryby. Jak złowicie ryby, to mm, też dostajemy żetony i pięćset y, szylingów. Ogólnie bardzo duże są te nagrody. Tego pana, jak do niego przyjdziecie, trzeba sobie przeklikać. Do niego doprowadzi Was też Ben. I teraz lecimy tutaj, żeby łowić ryby i żeby to dobrze kliknąć, to tutaj są takie kółka i zaraz się pokaże taka łuna, która idzie, o, i ona musi być równo w tym kółku i wtedy to jest na zielono. Trochę mi to zajęło, zanim do tego doszłam, ale na szczęście do tego doszłam i już kumam, jak to zrobić. Idzie ta łuna, idzie, idzie, hops i zielone, wow, pięknie. I chyba jeszcze jedną muszę jakąś złowić rybę, także lepiej, lepiej jednak podjechać koniem. Ok. I wystarczy zrobić to zadanie raz, bo wczoraj na rozpoczęciu trzeba było zrobić to zadanie podwójnie, może po to, żeby poćwiczyć. I słuchajcie, jedziemy do Bena, bo koło Bena jest taka tablica. Na tej tablicy mamy aktywności danego dnia. I tutaj z tych aktywności już mamy zaznaczona wędkarska beztroska. Wyścig z okazji odrodzenia Aiden to było właśnie tutaj Isobel, mistrzostwa, czyli C S-ki i pamięć rekina. I teraz musimy zrobić jeszcze zadanie tutaj u Bena, bo Ben z plaży przenosi się tu. I to jest takie zadanie, że Bruce, czyli jego rekin, przyjaciel, zjada rzeczy. I teraz tutaj dostajemy zdjęcie, na którym są, na którym są wszystkie rzeczy, które były na pomoście i za chwilę dostaniemy kolejne zdjęcie, na którym czegoś brakuje. I trzeba wybrać yy, po prostu to, co on zjadł. I yy, podpowiem Wam, że warto sobie zrobić zdjęcie, bo no codziennie się to zmienia. Ja widzę, że on zjadł torbę. Dobra, i teraz słuchajcie, musimy wybrać, poszukać torbę. Mm, torbę. Dobra. Tak, to jest moje ostatnie słowo. I Ben zjadł torbę. Jeżeli dobrze odpowiemy na to pytanie, no to Ben powinien to wypluć. Bruce, przepraszam, Bruce powinien to wypluć i wtedy dostajemy mm, punkt na tej tablicy. Okej, dobrze. Zaznaczyłam, świetnie. Rekin oddał nam to, co kogoś, jakieś plażowiczki. Dobra. No i teraz tak, mamy tutaj to zadanie. Ok, czyli wystarczy też zrobić tylko raz. Wracamy do tej tablicy i mamy już rekinia pamięć, wędkarska beztroska. Zrobimy teraz wyścig i mistrzostwa yy, Weni. O, widzę, że tu ja nie śpię i jeszcze jakieś osoby też nie śpią, bo jest dosyć wcześnie rano, jak to nagrywam. Ok, dobra. I to jest taki mega fajny wyścig, ja Wam go przyspieszę.
Okejka. Słuchajcie, i tutaj odbieramy sobie od niej punkty. Na tablicy wskoczy nam kolejna aktywność i zostały nam do zrobienia jeszcze zawody, żeby mieć już komplet tych punktów i co tydzień można odebrać jedną nagrodę. Moi drodzy, jestem przy tej tablicy, wróciłam tu i mam tak: rekinia pamięć, wędkarka, wędkarska beztroska, wyścig odrodzenia, Aiden, zostały mi mistrzostwa, więc jak zrobię mistrzostwa, to wskoczy mi tutaj osiem na dziesięć i za kolejny dzień będzie dziesięć na dziesięć i będę mogła odebrać okulary z pierwszego poziomu. Jak tu nas S S O informuje, każdy prezent jest przeznaczony na jeden tydzień, więc spokojnie. Są tak naprawdę trzy dni, żeby, yy, potrzeba trzech dni, żeby po prostu odebrać każdy z tych przedmiotów. Plus pamiętajcie, że oczywiście są jeszcze rangi czempiona, także każde zawody pozwalają nam zebrać, y, punkty i odebrać wstążki. No to to takie szybkie podsumowanie tego święta. Ciekawa jestem przyszłego tygodnia, y, i czy będą jakieś nowe aktywności i nowe zabawy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i grajcie, bo nagrody fajne, dużo kasy, no i fajna zabawa, coś się dzieje w końcu. Do zobaczenia, bye bye!